Dzisiaj mam zaszczyt otworzyć piąty memoriał Edwarda Kowalke, turniej ogólnopolski tańca towarzyskiego. Jest mi niezmiernie miło. Witam w Starogardzie Gdańskim. Trzymam za Was wszystkich kciuki i życzę powodzenia, a Państwu niesamowitych wrażeń. Specjalnie dzisiaj do Państwa, dla nas przyjechała żona pana Edwarda Kowalke, pani Helena Kowalke oraz jego córka, która specjalnie do nas przyjechała z Ameryki.
Bardzo mi miło, że tyle osób przyszło i przyjechało, żeby tańczyć. I życzę dobrego czasu w tej chwili i na cały turniej.
Wiem, że mój tato poświęcił całe życie swoje tańcowi i Starogard to było jego wspaniałe miasto, miejsce urodzenia i miasto, któremu poświęcił swoje życie. Więc by bardzo się cieszył, żeby tutaj zobaczył, że taniec kwitnie i że Państwo jesteście zainteresowani, żeby ten turniej oglądać i tylu z Was przyszło tutaj na ten turniej.
Z krwi i kości, prosto z Tańca z Gwiazdami jest z nami Rafał Maserak!
Do tyłu, do tyłu. Klaps, hop, klaps, hop. Wstań, usiądź, wstań, usiądź. No pan się przykleił do krzesła, widzę. Okej, jedziemy z muzyką.
Może pani nagrywa tutaj i chce się pani nauczyć tańczyć tak jak ci państwo.
To przyszli teściowie.
Teściowie przyszli. A, to wszystko jasne. Pani podgląda, jak zatańczyć pierwszy taniec. Przed państwem formacja Jantar Elbląg. Jestem pod wielkim wrażeniem organizacji przede wszystkim i poziomu par, które się dzisiaj tutaj pojawiły na turnieju. No i oczywiście nie mogę zapomnieć o wspaniałej publiczności, która tak naprawdę dzisiaj zagrzewała nasze pary do rywalizacji. Życzę oczywiście kolejnych sukcesów i kolejnych takich organizacji turniejów.